Witajcie. Miał tutaj wjechać zupełnie inny materiał, ale stało się coś, co kompletnie mnie zaszokowało. Mianowicie w ciągu ostatnich 48 godzin wpadło ponad 200 wyświetleń, z czego 186 tylko do jednego filmu, co dla większych youtuberów to tyle co nic, ale dla mnie jak do tej pory największy przyrost od początku istnienia kanału. Witam też serdecznie 9 nowych subskrybentów. Cieszę się ruchem w komentarzach i to dokładnie takim, o jakim mi się marzyło w chwili zakładania tego kanału. Czyli nie tylko komentujecie treść czy dyskutujecie na tematy poruszane w materiałach, ale i wrzucacie swoje propozycje czy wręcz prośby o to, co powinienem nagrać w następnej kolejności. I tu przechodzimy płynnie do tego, skąd wzięły się te dodatkowe suby i jakiej treści chcielibyście najwięcej. Nowe osoby zasiliły naszą małą rodzinkę z napisów końcowych, gdyż pod ich sobotnim materiałem znalazł się link do mojego fanfika i jak już pisałem w komentarzach, tak, prędzej czy później wjedzie kolejny. Póki co czekam na rozwój uniwersum i dalsze inspiracje. Dawaliście też propozycje innych kanałów, serialowych, filmowych czy growych uniwersów, które warto by było sfanfikować. Tylko jest tu jeden mały problem. Fanfic z samej nazwy składa się z dwóch członów. Fiction to rzecz oczywista, w tym jestem dobry. Ale pozostaje jeszcze człon fan. I tu rodzi się problem. Bo nie jestem w stanie w kreatywny sposób napisać treści o czymś, czego fanem nie jestem, a tym bardziej jak kojarzę coś tylko z nazwy. Nawet nie chodzi o to, że musiałbym nadrabiać kilka gier i kilkanaście książek z uniwersum Warhammera powiedzmy, czy obejrzeć 300 filmów jakiegoś youtubera, ale przede wszystkim czułbym potrzebę, żeby pogrzebać głębiej, żeby nawiązania były zgodne z klimatem i temperamentem, do tego zawierało drobne smaczki, a nie oczywiste odniesienia, bo inaczej będzie zwyczajnie słabe i nieciekawe. Jednym słowem będzie więcej fanfików, skoro cieszą się tak dużą popularnością, ale to ja wybiorę ofiary do tych dzieł. Co poza tym na kanale? Film Świadectwo mojego nawrócenia rozpoczął pewien minicykl opowiadań poruszających ważne tematy, a opartych na moich własnych przeżyciach i lekko autobiograficznych w charakterze. Zaplanowane mam jeszcze 3 takie materiały, ale nie wykluczam, że wpadnie więcej, bo już na samym początku zakładałem, że będzie ich 3, a z racji na komentarze świadectwo dostanie drugą część. Kontynuować też będę oczywiście moją powieść, bo jakby nie patrzeć, to jak do tej pory mój największy projekt i bardzo mi na nim zależy, ale wszystkie dotychczasowe rozdziały będę reuploadował. Nie to, żeby były złej jakości, ale chcę dodać intro kanału, które zrobi mi grafik zamiast tego generycznego napisu na niebieskim tle oraz wprowadzić jakiś sensowny ekran końcowy. A przy okazji skrócić zarówno wstęp, jak i końcówkę tych materiałów, że wygodniej słuchało się tego jako całość ciągiem, jak zwykłego audiobooka. Zwłaszcza, że obecnie YouTube daje opcję premium, gdzie można sobie odpalić na wygaszonym ekranie telefonu i słuchać powiedzmy na siłowni czy w autobusie.
Od dłuższego już czasu powstaje też jeszcze jeden materiał, inspirowany filmem Avengers Infinity War, będący komentarzem do tego, czy Thanos jednak może miał rację. I tutaj prośba do Was o odpowiedź w komentarzach, bo z racji na to, że w międzyczasie miał miejsce Endgame i się treść przez to rozrosła, to wolicie jeden dłuższy materiał, tak około 25 minut, czy mam to podzielić na dwie części po kilkanaście minut, tak jak bracia Russo podzielili tą historię. I ogólnie tak na przyszłość, czy lepiej publikować może trochę rzadziej, ale zawsze pełne historie, czy też dzielić to na krótsze odcinki, ale publikować częściej. Wiadomo, że wolelibyście pełne historie, a do tego częściej, ale niestety YouTube to jak na razie tylko moje hobby po godzinach i nic na tym nie zarabiam, w związku z czym muszę pracować gdzie indziej. Ale może kiedyś uda się zrezygnować z pracy i utrzymywać tylko z tego. Póki co celem jest 1000 subów, bo to jest próg, od którego można się monetyzować przez reklamy i współpracę komercyjne. Także wielka prośba do Was o udostępnianie linków do moich filmów znajomym, co też da mi na pewno większą motywację do pracy, a Wam więcej treści. No chyba że ktoś chce mnie wesprzeć finansowo, to mogę udostępnić maila do mojego konta PayPal. Dobra, już i tak się za dużo rozgadałem, dlatego kończę i zachęcam do dyskusji w komentarzach na tematy, jakie poruszyłem. Dzięki i do usłyszenia.